Gdybym miał w trzech słowach określić tegoroczny Mały Wielki Bieg, to powiedziałbym: przepiękna pogoda, wspaniała atmosfera, świetna organizacja.
I do tego mnóstwo osób chcących aktywnie spędzić weekend.
Ten bieg cieszy się tak dużym zainteresowaniem, że nawet bocian przed chwilą przeleciał nad nami. Myślę, że powinniśmy się zastanowić nad nazwą tego biegu, bo słowo mały już niekoniecznie do niego pasuje.
Odpowiednia organizacja jest źródłem udanej imprezy.
Dzisiaj jesteśmy tutaj od godziny 3. Rozkładamy rzeczy, przygotowujemy boisko dla dzieci, metę, żeby o godzinie 6 mogli już wystartować biegacze Wielkiego Biegu. Dzięki dzielnym wolontariuszom mogło to się tak naprawdę wszystko odbyć. Pomagali nam w punktach odbioru pakietów. Dla wszystkich zawodników Małego Wielkiego Biegu przygotowaliśmy pyszny poczęstunek. Przygotowała go szkoła w Straszynie.
Bieg nie jest tylko sprawdzianem możliwości fizycznych, ale doskonałą alternatywą spędzania wolnego czasu, szczególnie w towarzystwie osób, które mogą stać się dla nas inspiracją.
W zeszłym roku rozpoczęliśmy tę imprezę tak oficjalnie, no i widać, że się dynamicznie rozrasta. To jest zaszczepienie ruchu do życia małego człowieka. Uczy się rywalizacji, uczy się też, że przegrana nie jest końcem świata. A poza tym poziom endorfin po takim dniu i jeszcze przy takim słońcu jest nie do przecenienia. Tutaj przychodzą całe rodziny biegać. Najpierw dzieciaczki biegają, a później mama i tata biegną. W przyszłym roku tak wszystko zorganizuję, żebym mogła pobiec.
Przypomnijmy, Mały Wielki Bieg to kartkówka dla najmłodszych na krótkich dystansach oraz sprawdzian dla twardzieli, którzy pokonują 13 i 68 km i dodatkowo wykonują zadania specjalne. Jak zatem czuje się człowiek po przebiegnięciu tylu kilometrów?
Szczęśliwy, zmęczony i szczęśliwy. Dokładnie. Ten bieg, biegam już kilka lat, jeżdżę po całej Polsce, naprawdę jeden z lepszych, jeżeli chodzi o widoki i organizację, rewelacja.
Znaczy to jest tak, wszyscy mówią, jaki jestem szczęśliwy, jaka jestem szczęśliwa, ale jesteśmy też bardzo zmęczeni, tak? Jest dzisiaj ciepło, bardzo się chciało nam pić, więc to też pogarszało troszkę sytuację na trasie, natomiast po już się zawsze się o tym zapomina i zostaje duża, duża satysfakcja z tego, że się udało.
Ja lubię takie biegi właśnie zadaniowe, typu troszeczkę się poruszać, troszeczkę pobiegać. A pogoda dzisiaj widać dopisała. Zresztą w zeszłym roku też było bardzo fajnie ciepło.
Bardzo fajny bieg.
Dużo zadań ciekawych, głównie siłowych, ale były też takie logiczne jak układanie puzli, co nie każdemu super poszło, ale naprawdę fajnie. Przygoda, fajna przygoda, polecam.
Bardzo fajnie, mega trasa, krajobrazy super. No i ogólnie fajne zadania, no nie będę zdradzał, zagadka za rok przyjechać, zobaczyć, polecam naprawdę.
Przyjemne z pożytecznym można połączyć zawsze. Podczas imprezy działał punkt rejestracji osób, które chcą pomóc Rafałowi Waśko oraz innym potrzebującym. Na kolejne edycje biegu zapraszamy za rok i zachęcamy do aktywnego spędzania czasu, szczególnie w gminie Pruszcz Gdański. Polecamy również zobaczyć Uratuj życie Rafałowi i innym, zostań dawcą oraz Gmina Pruszcz Gdański dba o bezpieczeństwo mieszkańców. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.